Czas na 262 odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Robi się ciekawie. Zeynep w niebezpieczeństwie. Cavidan weźmie na siebie śmierć Alpera? Sprawdźcie, co jeszcze przyniesie 262 odcinek Miłości i Nadziei, streszczenie 262 odcinka Miłość i nadzieja. Co się wydarzy w 262 odcinku Miłość i nadzieja? Sprawdź streszczenie TVP. Gonul po wypadku wzywa na pomoc córkę. Zeynep natychmiast rusza do matki, jednak na miejscu trafia także na Sedę, która udaje jej znajomą. Dziewczyna czuwa przy rannej matce, podczas gdy mściwa Seda czeka na okazję, by odzyskać swój wisiorek. Gdy zostaje sama z Zeynep w kuchni, sięga po nóż. Kuzey wciąż szuka Alpera i Sili, nie wiedząc, że dziewczyna znajduje się bliżej, niż mu się wydaje. Wraz z Muratem odwiedza dom, który wynajmował Alper. Policjant informuje go, że mężczyzna nie płacił czynszu i od jakiegoś czasu nikt go nie widział. W trakcie przeszukania rzeczy Murat otrzymuje szokującą wiadomość: Alper nie żyje. Wieść ta wprowadza wielkie zamieszanie w rodzinie. Nacie, nie mogąc znieść presji, wyznaje córce, że to ona zabiła Alpera. Jej słowa przypadkowo słyszy Ferej, która obiecuje pomóc kobiecie w trudnej sytuacji. Początkowo podejrzewa, że Alper i Siła knuli coś przeciwko jej bliskim, ale gdy zobaczyła zdjęcie zaginionej dziewczyny, nabrała podejrzeń i postanowiła dokładniej przyjrzeć się sprawie. Tymczasem Julia konfrontuje się z Cavidan. Służąca, zdając sobie sprawę, że jej manipulacje tracą sens, proponuje wziąć winę na siebie. Chce poświęcić się dla córki i sprawić, by Bahar mogła poślubić Kuzeya. Deklaruje, że przyzna się do zabójstwa Alpera, ale w zamian stawia warunek. Jej plan budzi sprzeciw Bahar, która nie potrafi pogodzić się z takim rozwiązaniem. Sytuacja staje się coraz bardziej napięta.